Military test range.
So this Duke is rich as shit, right?
One of the richest men in the country before PKI lost their military contracts.
And he collects World War II tanks?
Tanks, fighter jets, rare native Mexican folk art.
Yeah, which will all be going to the government after we bust his billionaire ass for running guns.
Yeah, that's if he believes I'm Jesus.
All you gotta do is walk on water, amigo.
Tell me about it.
You can still change your mind, you know.
No, he can't. That train has left the station. No turning back now.
All right, how do I look?
Like a smug macho asshole who thinks he's God's gift to women.
Yeah, you look beautiful too, baby girl.
Witajcie, tutaj Ślepy z ekipy giernizon.pl. Dzisiaj nadeszła pora na recenzję Call of Juarez The Cartel, której producentem jest Techland, wydawcą jest Ubisoft.
Keep it in your pants, partner.
Wyszła ta gra 31 sierpnia na pecety, nieco ponad miesiąc wcześniej na konsolę. Zanim przejdziemy do recenzowania, to obecnie jesteśmy w ekranie lobby, dzięki któremu łatwo będziemy mogli połączyć się z naszymi przyjaciółmi i zagrać. Ta gra jak najbardziej zachęca do tego, byśmy zagrali ze swoimi przyjaciółmi czy kolegami, obojętnie z kim, jednakże ta gra stworzona jest do koopa.
Hey, check your equipment. When you're ready, get in the car.
Zanim przejdę do właściwego omawiania, to co mogliście zobaczyć przed chwilą, ta gra ma naprawdę bardzo bogaty arsenał
Rapido.
Two on the roof to the left.
broni. Jest ona naprawdę zróżnicowana, nie różni się tylko wyglądem, tylko rzeczywiście parametry są przeróżne. Na konsoli Xbox 360 i PlayStation 3 gra kosztuje około 130 zł, czyli jak na miesiąc po premierze to jest nisko dość, jak na konsolę. I trzeba to cały czas przypominać i będę to robił aż do końca filmiku, gdyż cena nie jest wielka, a jakość, no to zaraz rozwinę swoją wypowiedź.
M4, light and precise. Whew, you can shoot the balls off a bull at 300 yards.
Chrome Engine to ten sam silnik graficzny co w Call of Juarez Więzy Krwi, jednakże z numerkiem wyżej i jest on ulepszony. Chrome Engine 5 spotkamy również w drugiej grze Techlandu Dead Island. Co możemy o nim powiedzieć w tejże grze? Powiem tak, miewa przebłyski, może nie tyle silnik, co graficy, którzy siedzieli. Niestety tylko przebłyski, bo cała reszta jest niestety średnia, co możecie zobaczyć w gameplayu, który zrobiłem wcześniej, jest na naszym kanale oczywiście. I w tym, co widzicie teraz. Niektóre rzeczy są naprawdę ładne, niestety reszta jest brzydka.
Niestety nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy Techlandowi zabrakło czasu, czy pieniędzy.
Yeah, I'm familiar with it.
Może niektórzy jeszcze pamiętają, jak w zeszłym filmiku mówiłem o tym, że wersja na konsolę została bardzo, szczerze powiedziawszy, pojechana przez wszystkich recenzentów, że jest potwornie brzydko i zbugowanie.
Do I look like a boy to you, cabron?
W tamtym czasie, kiedy wychodziła Call of Juarez na konsolę Xbox 360, chciałem ją zakupić, jednakże darowałem sobie z braku czasu. Potem, widząc recenzję, cieszyłem się z tego wyboru i myślałem, że wersja na PC ta zostanie usprawniona.
The M72 rocket launcher. Small, easy to handle, and very powerful.
Rzeczywiście <clears throat> bugów nie ma, znaczy wielu nie uświadczyłem, jednakże brzydota bije po oczach.
Punching holes in the armored vehicles of the Mexican military. For now, you'll have to practice on those wrecks down there.
Szczerze powiedziawszy, to nie ten sam poziom co w Snajperze i w Call of Juarez Więzy Krwi.
Or that water tank. Give it a try. As you can see, we have enough ammo to take down this entire town.
Może dlatego, że tam było więcej roślinności, tutaj jednakże jesteśmy w czasach, powiedzmy, współczesnych
I think that is exactly what your father was interested in.
I would say so.
i mamy więcej do czynienia z miastami.
Then let's move on, shall we? Please, follow me to the square.
Dobrze, już ponarzekałem jak starsza pani w kolejce do lekarza. Teraz zajmiemy się czymś pozytywnym.
Satisfied?
Najpierw trzeba zacząć od tego, że mamy trzech głównych bohaterów, którzy są mocną siłą tej gry. Każdy jest inny, z innej bajki. Trzy różne charaktery, które tej grze dają naprawdę świeżość, zupełnie inne spojrzenie na fabułę. Jednakże ja przeszłem od początku do końca jedną postacią, czyli tym Latynoskiem, i jakoś nie zachęca ta gra mnie wcale, żeby przejść zupełnie inną postacią. Może zmieniłbym zdanie, gdybym miał jakiegoś kompana do gry. Na pewno ta gra wtedy zyskuje znacznie więcej. Jednakże jeśli się gra samemu, to po przejściu raz tej gry ma się już dość i koniec. Jeśli o samą fabułę chodzi, jest spójna i nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. Jest również siłą napędową tej gry i naprawdę warto w nią się zgłębiać. Jest kilka zwrotów akcji i koniec jest naprawdę fajny. Te dwa aspekty trzeba naprawdę zaliczyć do bardzo dużych plusów. Kolejną rzeczą, którą właśnie możecie zobaczyć na ekranie, są dialogi. Są naprawdę świetne, chociaż dziwi troszkę to, że dialogi, które czytamy, są troszkę inne niż te, które słuchamy, jednakże one są jak najbardziej ze sobą zbieżne.
I have acrophobia. Do I look like I'm fucking kidding?
Inną taką troszeczkę dziwną rzeczą w mojej wersji gry Wszystkie napisy są po angielsku, tylko dialogi są niestety po polsku. Troszkę mnie to dziwi, jednakże ja to mogę osobiście wybaczyć.
Maybe. Let me look into it.
Teraz widzicie rozmowę przez telefon. Oczywiście każdy z bohaterów ma inną linię dialogową, rozmawia też oczywiście z kim innym i dają nam te rozmowy oczywiście misje dodatkowe. Co ciekawe, podczas wykonywania jej nie może nas przyłapać inny członek zespołu, gdyż ta robota nie jest zawsze zbyt czysta.
He's dead. I guess Duke underestimated those locals.
Teraz widzicie na ziemi oznaczone ikonką białego oczka przedmiot. Oczywiście jest to znajdźka i tak jak w przypadku misji dodatkowych nie może zobaczyć nas członek drużyny.
There are rockets in there! Move!
Teraz się udało, jednakże później specjalnie nie zrobię, żebyście mogli zobaczyć efekt. To, co pojawiło się na ekranie, chyba nie muszę nikomu tłumaczyć.
Find some cover!
Na koniec dla melomanów kobiecego piękna teraz czas na sztuczną inteligencję. Tak samo jak przeciwnicy, tak i nasi kompani niestety nie grzeszą zbyt wielkim IQ. Co nie trudno się domyślić, przeciwnicy spawnują się z tych samych miejsc, jednakże nasi kompani nie bardzo sobie mogą z nimi poradzić i oczywiście cała rola po naszej stronie. Przeciwnicy nie są zbyt wielkim oporem. Przeciwnicy są bardzo schematyczni i tak naprawdę różnią się tylko ubraniem, chociaż są jeszcze, można powiedzieć, żołnierze. Do przeciwników można również zaliczyć helikoptery i to niestety wszystko. Są również akcje samochodowe, gdzie musimy kierować lub strzelać. Kierowanie niestety nie jest najlepszym, co zrobili. Jednakże strzela się nawet fajnie, nie nudzi to, gdy się pojawia. No i teraz kilka słów podsumowania. Fabuła jest bardzo dobra, bohaterowie również zarysowani są bardzo dobrze, jednakże grafika jest słaba, bugi się trafiają, przeciwnicy są słabi, szczerze trzeba to powiedzieć. Jednakże tak jak rozpocząłem, tak i zakończę. Gra nie jest specjalnie droga, jednakże ja bym zalecał poczekanie, aż jeszcze bardziej stanieje i wtedy jej wypróbowanie, ponieważ teraz nadchodzi gorący czas gorących premier i pieniążki tak naprawdę lepiej skonfiskować na zupełnie inny cel.
Tą grę polecam tak naprawdę tym, którzy będą mieli z kimś zagrać. Wtedy ta gra naprawdę może pokazać power. Moja ocena to 6 punktów w skali 10-stopniowej i ci, którzy będą grali w dwójkę bądź w trójkę, mogą spokojnie jedno oczko wyżej dać. Teraz Was zostawiam z momentem dość mocniejszej akcji i dobrą muzyką, która jest również w tej grze. Do zobaczenia i zapraszam Was oczywiście na giernizon.pl, na naszego Facebooka i Twittera. Wszystkie linki w opisie filmiku.